W Zespole Szkół Samochodowych we Włocławku między 17 a 21 października 2022 roku zrealizowano 14. Ogólnopolski Tydzień Kariery. W tym roku hasło przewodnie brzmiało: Złap za stery swojej kariery. Uczniowie mieli okazję uczestniczyć w spotkaniach prowadzonych przez przedstawicieli wielu zawodów. Swoją pracę scharakteryzowali przedstawiciele służb mundurowych, to jest Policji, Straży Pożarnej i Straży Miejskiej. Nie zabrakło również pracowników instytucji publicznych. Warsztaty przeprowadził m.in. doradca zawodowy z Centrum Edukacji i Pracy Młodzieży OHP, przedstawiciel Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie we Włocławku oraz doradca zawodowy z Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej. Uczniowie spotkali się również z absolwentem Zespołu Szkół Samochodowych, panem Damianem Olszewskim. Za organizację przedsięwzięcia odpowiadało Stowarzyszenie Doradców Szkolnych i Zawodowych.